Dzień dobry. Chciałbym dzisiaj Wam zaprezentować wyciskacz włoskiej marki PMT, model CSG II 370, 2 w 1, czyli wyciskacz, do którego możemy użyć saszetki, najpopularniejsze 600 ml, ale także dzięki temu adapterowi możemy używać kartridży 310 ml. Więc w tej chwili standardowo wyciskacz przygotowany jest, żeby włożyć saszetkę 600 ml i nic nie musimy więcej tak naprawdę robić. Ja pokażę, w jak prosty sposób dołożyć adapter, żeby móc korzystać z kartridży. Odkręcamy tą śrubkę. Niestety nie zawsze idzie tak łatwo, ale udało się. Wkładamy ten adapter. Tak naprawdę w tej chwili wyciskacz jest gotowy do korzystania z kartridży. Teraz wkładamy kartridż i to jest wszystko. Teraz jeszcze pokażę, w jaki sposób powrócić z powrotem do saszetek. Zgodnie z instrukcją musimy teraz poluzować tą nakrętkę. O. I mamy na wierzchu. W tej chwili wyciskacz z powrotem jest gotowy do pracy z saszetkami 600 ml. Przedstawiony produkt znajdą Państwo na naszym sklepie internetowym pod adresem www.sklep-pneumatyczny.pl. Zapraszam.